Ruszamy w okolice pola karnego Herthy, Goretzka, Lewandowski, Lewandowski do Goretzki, szansa Bayernu, jak to się skończy, miękkie dośrodkowanie, Perisic jeszcze zgrywa i gol! Thomas Müller! 1-0 Bayern prowadzi na Stadionie Olimpijskim w Berlinie.
Ten, któremu kiedyś szansę w Bayernie dał, Jurgen Klinsmann, on daje Bayernowi prowadzenie na Stadionie Olimpijskim. Bayern ma korytarz do pola karnego Herthy.
Tylko Plattenhardt tam walczy w defensywie na swojej lewej stronie. Uwaga, dośrodkowanie na pole karne, Lewandowski, pusta bramka, gol! Wykorzystał to Robert Jarsteina. Oczywiście będzie to obserwował jeszcze Tobias Stieler i co? Sędziego Jürgen Klinsmann no miał tę piłkę już w rękach i uznano, że ten gol nie może być zaliczony, a więc cały czas 0-1. Tak już.
Dostał żółtą kartkę za dyskusję Rune Jarstein, ale tutaj decyzja arbitra, tak zobaczyliśmy te powtórki. No rzeczywiście, to, że miał piłkę w dłoniach, mogło zdecydować o tym, że... Czyli też ktoś, kto nie odpuszcza na boisku.
Philippe Coutinho z narożnika. Jaka decyzja sędziego? Wydaje się, że tam był faulowany w tej sytuacji gracz Bayernu. Rzut karny!
Leon Goretzka.
Zobaczmy jeszcze raz. Tak, Goretzka był trzymany za rękę. Tak jest. Ewidentny faul Lukasa Klintera i Tobias Stieler ma rację. Rzut karny przyznany Bayernowi Monachium.
Ale jakie beznadziejne zachowanie Klintera.
Ruszył Lewandowski. Tak jest! Bardzo pewnie 2-0 i jest 20. trafienie Roberta Lewandowskiego w tym sezonie.
Spokój, spokój i jeszcze raz spokój na Allianz Arenie. Pamiętamy, w Lipsku było 1-1, chociaż Bayern już do przerwy powinien rozstrzygnąć tamto spotkanie.
Goretzka, świetne podanie, nie ma spalonego. Szansa znów dla Bayernu, jest gol! 3-0, Thiago Alcantara! I Hertha na kolanach po tym trzecim knockdownie. Już gospodarze z desek się nie podniosą, teraz świętują daleko za bramką Jarsteina tego gola.
Klinsmanna.
Lewandowski. Lewandowski dobrze tę piłkę odegrał. Cuisance na prawą stronę, trochę nie w tempo było to podanie od Cuisance'a, ale cały czas Bayern, jest Perisic głową, jest gol! Tak, 4-0, knockout! To jest knockout na Stadionie Olimpijskim w Berlinie.
Znakomite wyjście w powietrze Ivana Perisicia. Wcześniej zgrywał piłki do swoich kolegów, a teraz ma swojego gola Chorwat. Świetny po przerwie Ivan Perisic.
Ale zasłużył na tego gola Ivan Perisic.